Hej, cześć, siemanko, witajcie z tej strony Orion, bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Skaczący Kapiszon ze mną jest.
Dzień dobry.
Yy, proszę Państwa, jakby to powiedzieć, wreszcie miniaturka nie będzie tego oto Zetora z pługiem, bo chyba trzy filmy pod rząd tak to było.
O,
Uff, ja nie, nie, nie pod rząd, ale trzy były.
co za dziad.
Dzisiaj, proszę Państwa, rozrzucanie obornika. Właśnie, robiłem miniaturkę, wyłączyłem sobie chudy. Yy, rozrzucanie obornika. Jest jeszcze jedno pole niezasiane, mianowicie pole ogrodzone tak zwane, na które teraz się udamy. No niestety tutaj wszędzie rzepaki zasiane, także nie przejedziemy. No i co, soję tam już jest uprawione, także nie będziemy siać pewnie agregatem, żeby tych mijoków nie narobić.
O, nieszczęście.
O, proszę bardzo, tu wapno jeszcze nam zostało. O, zobaczcie, ten agregat to jednak dosiewa tak, że, że nie dosiewa w ogóle. Także pewnie nie, be-, nie będziemy siali już tym agregatem.
No, masakra.
I mówię, trzeba będzie za sezon dwa dorobić się w końcu, yy, mówię, porządnego zestawu uprawowo-siewnego, który będzie jednocześnie siał i yy, jednocześnie będzie siał. Yy, tak jak na przykład mamy tutaj oryginalnie jest ta Amazone Centaia czy coś takiego. Dobra.
Dobra, ja to już powoli też będę jeździł.
Yy, proszę Państwa, jesteśmy na miejscu. No więc niestety przez szwankowanie myszki nie oddalę sobie kamery. Ale może polecimy sobie ze środka. Może będzie ciekawie. No i co, rozrzucamy sobie obornik, bo tej, tej kupy obornika zwolnimy może trochę. Tej kupy obornika na gospodarce było całkiem sporo, także mówię, obornik by się przydało rozrzucić. No i rozrzucamy, tak się zastanawiałem, czy...
O gówno przed siewami, au. A widziałeś te ziemniaki ten w oborniku?
Słucham?
Mi się bardzo podoba.
Szkoda patrzeć, no. A nie, no zobaczcie, jak tak ładnie rzeczywiście to...
No nie, no mi się akurat podoba. Dzisiaj tak zaczynałem, to mówię, kurde.
A, no to pójdę, no to pójdziemy zobaczyć z ciekawości zaraz, bo... Generalnie obornik poszedł jeszcze na pole, gdzie już jest soja i ziemniaki.
A ja mówię, a z nawozem wiadę rano. Mówię, a jak to jest obornik, to to.
A jak jest obornik, to... No, także tam mamy soję poobsiewaną dookoła.
Święto.
Zapraszam na poprzedni odcinek do tego oto kapiszońca. Oprócz tego mamy również yy, ziemniaki właśnie od jednej strony zasadzone i tu będzie jeszcze jedno pole soi. I z siewami koniec. Mamy sobie kwiecień. Z siewami koniec. Z racji, że hop się stęsknił tak za tymi sprzedażami, to ja nie wiem, czy nie zrobię po prostu tak, że yy, nagram sobie czerwcowe sprzedaże, dogram do żniw. Bo to myślę, że jest też całkiem prawdopodobne, zobaczymy jeszcze.
No. Mo- można.
Ale raczej nie, bo Kapiszona odcinek teraz wypada, także...
No, a ja nie będę miał już bardzo co nagrać, więc dopiero bo żniwa, więc panie Mopsie, możesz sobie ewentualnie do, do tego dograć.
Panie babcie, stop, ja cofam.
Najwyżej zatrzymać pod końcówkę, się przewinie i...
Co, czego to się nie wyłączyło? Nie, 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 wiesz co zrobimy? Ja na zimę jednak nagram sobie.
No, no dobrze.
Bo i tak trzeba coś na zimę, na... znaczy jak będą zimowe sprzedaże, nie? Jednak będzie ich więcej, a ja się po prostu już za tym stęskniłem, także spokojnie.
Dobra.
Dobra, dobra, spoko na to.
Ja ostatnio żniwa zaczynałem, także teraz chłop zacznie.
Ja sobie tutaj zacznę, no nie wiem, czy nie od łąki tam jakby urosła. Jako tako, zobaczymy, jaki to będzie stan trawy, to przede wszystkim to nas interesuje.
A, albo i właśnie, to jest też ciekawe. Wiesz co, chłopie, ja, bym, ja będę się, wiesz co, się będę śmiał, jak ty, chłopie, dasz radę skosić tą łąkę, jak ja tam zaorał sąsiadowi miedzę.
Ha!
Się będę tak śmiał z tego, że...
To będą jajca, no.
Bo może na ciebie wypadnie koszenie, chyba że no zobaczymy jeszcze. Bo chciałbym, żeby też na ciebie wypadło, bo dla mnie skoszenie tej łąki to nie byłby problem, a dla ciebie zobaczymy, czy chłopie się odnajdziesz w czymś takim.
No, zobaczymy, jak to urośnie. <laughs>
I zobaczę, czy byś chłopie się odnalazł, gdybyś miał gospodarkę w realu i oprawiał łąki właśnie u nas tutaj, mm, że tak powiem, torfy rzeczne.
O Boże. No ale to w realu to jakoś tak inaczej, no. Lepiej widać.
Jak inaczej, bo co?
Jakoś tam pewnie widać, czy, znaczy no dobra, nie widać, ale no. <laughs>
No, mówię, da się na opar...
Jakoś, no jakaś różnica pewnie jest.
Jaka jest? Jeden ma lepszą łąkę, bo dał nawóz, drugi ma trochę jaśniejszą, bo nawozu nie dał. Tu jakieś drzewo gdzieś rośnie, tu krzok, tu ktoś kija wsadzi i jakoś to gdzieś tam jest ta...
No.
Yy, bo dużo ludzi po prostu gdzieś, czy obcych kupili łąkę, czy coś, nie znają tych granic na pamięć. I po prostu, nie wiem, ktoś kupił łąkę, załóżmy, to se kije powsadzał z jednej, z drugiej strony, przy rowach i wszędzie.
No.
Czy to tu u nas, czy, czy na innych różnych tam wsiach. Yy, tak, żeby po prostu były te granice. No i żeby też wiedzieli, czy ktoś tam im nie zakosił czasem, bo to też jest u nas powszechną sprawą. Nawet jak dzisiaj się byłem przejść na łąkach, a właściwie trochę na rowerze, no to, to ile ludzi praktycznie pozakaszało jeden drugiemu, tak już trawa trochę poodrastała.
Mhm.
No co, no ja nie zakaszał, tyż zakaszał. Jak przecież jak pierwszy koszę, to przecież nie, przecież skorzystam, tak.
O, no ja byłem dzisiaj kosić trawę, to naprawdę po tych deszczach, pod tym wszystkim taka mokra, już duża, taka mokra.
Chopie, znasz mnie i wiesz, jaki jożem jest dziad, chopie. Przecież jak ja pierwszy koszę, to przecież chyba skorzystam, czekaj, nawrócę, to chyba skorzystam z tego przywileju, że koszę pierwszy, to przecież tam metr temu, półtora metra temu.
<laughs> To za dziad.
<laughs> Zawsze wiem, chyba że ktoś ma takie dziadostwo bez nawozu, to wtedy jadę równo, nie? Ale broń Boże zostawić pół metra. To już, chłopie, był taki jeden chłop, co jemu tylko zostawiali, bo robił awantury, a tak to... Ale ja się nikogo nie boję, jak ktoś chce, to niech stanie na moim gospodarstwie.
O Jezu. To za chłop.
No i, i najwyżej mu, mu rzucę tym, tą trawę pod nogi, niech se przyniesie do domu, jak tam z metra, to tak.
Tak, jak se weźmie na grabie, na widły.
Niech se weźmie na... Łe! Wyjechałem chłopu naprzeciw, że tak powiem.
Ue, miałem, miałem wypadek, chłopie. <laughs>
Nie no, na szczęście wypadku nie było, bo ja jestem tak profesjonalnym kierowcą, że yy, no, no wypadku tutaj nie było. Ale chłopie, żem się nauczył piracić ciągnikiem po wsi i to teraz nie wiadomo, co to będzie.
Ha, ha, ha.
<laughs> Chłopie, ja sobie nie pozwolę, żeby mi auta na wsi mijało. Chłopie, droga jest taka, można powiedzieć, jak tu i ja jadę środkiem drogi. Ja zjeżdżam tylko wtedy, jeżeli ktoś jedzie z przeciwka. A jeżeli ktoś jedzie za mną i chce wyprzedzić, nawet jak trąbi, nie ma. Nie ma. No.
O Boże, co za gość.
No.
Ech.
A niech zajedzie mi, niech wjedzie w rów, niech zajedzie mi drogę, niech wyjdzie. To ja też wyjdę. Dobra, mniejsza z tym. Proszę Państwa, tak sobie działamy na tych polskich chłopach. Proszę oczywiście żarty, pół żarty można powiedzieć, nie, nie w stu procentach. Yy, dobra. Obornik rozrzucony, jeszcze zostało trochę. Ja ten ciągnik se tu zostawię. I co chłop będzie robił? Wiecie co? Ja już nie będę siał, bo już się nasiałem, że tak powiem, trawy, nie trawy, to, tamto. Ewentualnie jeszcze szybko tepnę się do chłopa i zobaczę ten obornik na tamtym polu, jak wygląda, którą mamy minutę szóstą, także może krótszy odcinek, chociaż ja mówię krótszy, a będzie piętnaście minut. Łe, chłop, pod chłopa wlazłem. Yy, no, także tutaj kapiszony sobie sieją, mamy sto procent nawożenia, tak.
Nie chcesz? Czy, czy co ty będziesz chciał, czy co ty chcesz?
Słucham?
Ten nie siejesz?
Nie, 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 chłopie, ja już siałem trawy, wszystko nie chcę, ten siewnik wygląda przeokropnie. Siej sobie, chłopie, na spokojnie, ja lecę pokazać tamto pole, jak wygląda, bo tam mamy ziemniaki i to wszystko. Tam podobno Kapiszon coś pisał do mnie kiedyś, dzisiaj czy wczoraj, że podobno tutaj coś ruszyło z obornikami. O, tu też ciekawe pole, co to za pole jest tak z ciekawości? E, małe, dziewiętnastka, raczej tego nie kupimy, chociaż zobaczymy. O, czarny bus mi przejechał przed nosem. Łe!
Uhuhu.
Ja cię kręcę.
Biał, białe porywa, ale czarne to nie wiem. To, to pogrzebówka jakaś.
Yy, no, chłopie, czarne wołgi też porywały, mniejsza z tym. Yy, powiem tak, ziemnioki na oborniku, yy, wiesz co, w realu gdzieś słyszałem, że ktoś na rzepak rosnący normalnie dawał obornik i że ktoś też na ziemniaki kiedyś też dawał obornik, ale to bardziej jak były te sześćdziesiątki, trzydziestki, wąskie rozrzutniki, gdzie nie pognietły tych redlin, albo jak nie wiem, jak ktoś nie wiem, miał jeszcze sto lat temu, jak się widłami rozrzucało, to i pod ziemniaki się rozrzuciło, a potem się obsypnikiem przejechało i się ten obornik zasypało, także no niech będzie, wiecie, to też się na odcinku tego pola nie pokazuje, zobaczcie, tak my to zrobili.
O. O.
Yy, tu są ziemniaki, yy, a tutaj mamy taki klin, to już po prostu obsiali my to soją, tutaj jeden poprzeczniak soją, yy, tutaj ten poprzeczniak soją, tutaj odtąd są ziemniaki elegancko, ziemniaków myślę w sam raz, a soi jeszcze kawał pola na ogrodzonym, także soi mamy dosyć sporo, ktoś powie, że ona mało sypie, ale no trochę tego jest. Także można powiedzieć, o tak to wygląda, ziemniaki, soja. Pszenicy mamy trzy pola, jęczmienia dwa, rzepaku trzy i tak to wszystko wygląda. Co ja zrobię na odcinku? Zepnę już kosiarki pod sianokosy. Mówię, nie wiem do kogo ten odcinek będzie. Być może do Kapiszona sprzedaże. Nie wiem na kiedy trawa urośnie. Może Kapiszon rozpocznie sianokosy. Łe, żebym tylko słomy nie rozwalił. No mało brakło. Yy.
No, jakby.
Może ty, chłopie, rozpoczniesz sianokosy, a wtedy ja bym je skończył.
O, co to się za jakiś bachor drze do...
Gdzie?
O mnie.
No, także proszę Państwa, ja już pomału szykuję. Takiego zestawu to jeszcze nie było. Kosiarka współpracowała z John Deere'em i myślę, że z nim fajnie najlepiej, jak najbardziej wygląda, ale mimo wszystko, szczerze mówiąc, John Deere do niej myślę, że bardziej mo- mocą pasuje. Natomiast no, jak tam John Deere sieje, to i ten zestaw też sprawdzimy. Chyba że Kapiszon by chciał co innego, ale myślę, że żeby się nie nudziło, to i tym też się zrobi, tym Zetorem. No bo to chyba oprócz John Deere'a jedyny ciągnik do tej kosiarki, gdzieś tam sześćdziesiąt i Ferguson to jednak to jest sama trzymetrowy, to jednak nie ma gdzieś tam szans. No tutaj zboża już, pszenica, jęczmień, wszystko w różnych fazach, bo to jedno było na jesień, jedno na wiosnę. Yy, proszę Państwa, także tyle. Yy, tu mamy sobie naszą przewracarkę. Na pewno będziemy robić teraz na siano, bo nie mamy siana, także przewracarką trzeba będzie wysuszyć to nasiano i, i z racji, że ona robi małe wałki, na sianokosy musi się pojawić zgrabiarka, którą już tutaj mamy przygotowaną, także sobie zakupimy zgrabiarkę, już można się na to przygotować i na siano pewnie to się sprasuje. A widokiem takiej oto kosiarki już zwiastun kolejnych odcinków, proszę Państwa, niech będzie ten Zetor i ta kosiarka. I wjeżdżamy, łąkę naprawdę mamy mega dużą. Tutaj właśnie zaorałem tą miedzę, naprawdę kawał te przy łąkach innych, także lubię łąka, jak jest przy łące. Szkoda, że nie ma, nie wiem, tutaj, o, zaznaczę, palcem chciałem pokazywać, zaznaczę myszką, o, szkoda, że ten obszar, który teraz na przykład zaznaczam, czy nawet całe to, to nie są łąki, bo wtedy to ja miałbym, to była najlepsza mapa do farminga. Szkoda, że tylko w niektórych miejscach, ale no, co zrobić, wiecie, ja mieszkam nad rzeką i dosłownie przy rzece, przez obszar, nie wiem, przed domem chyba z pięćset hektarów, w innej wsi też ze, ze czterysta, to są po prostu łąki, nie przechodzą pola, jak jakiś dziad tam wyorze na pole, to tylko rok, bo mu tak zaleje, że mu się znudzi to pole. Są łąki torfowe, to łąki torfowe, one są przeznaczone na trawę i koniec. A z racji, że my tam mamy takie łąki luźne, to i tam zboże było. Ale wiecie, w farmingu to wszystko można. Dobra, takim oto Zetorem się żegnam. Pozdrawiam i do kolejnych odcinków, a o czasach to ja nie wiem kiedy opowiem. Co tam jeszcze więcej, aż w końcu chłop zapomni, no co zrobić. Co już miałem powiedzieć, to powiedziałem. Myślę, że w przyszłym roku również się wybiorę, a czy do tego samego miejsca, czy nie, to, to nie wiem, bo, bo no mówię, no. Chłop zadowolony, ale zawsze można jeszcze znaleźć coś lepszego. Na pewno nie za granica, ja jednak najlepiej czuję się w Polsce. Taki piękny kraj, po co to gdzie indziej wyjeżdżać, tym bardziej, że własnym autem w przyszłym roku pojadę, a nie tam samolotami się tłuc. Ja nigdy w samolotem nie, nie leciał i nie zanosi się na to. Dobra. Chłop się tak, ale na dysz się zanosi, szmagalok nadał, że dysz będzie padał. Proszę Państwa, tu już pogoda nasza nam pokazuje. Także niech zboża rosną elegancko i ta soja, którą mamy zasiane. Kukurydzy nie mamy w tym sezonie, także odpoczynek od kukurydzy. Będzie także po usługach, może coś pokosimy, bo oczywiście kombajn z headerem do kukurydzy sobie czeka. Dobra, ja się żegnam i pozdrawiam. Do usłyszenia. Na razie, cześć. Halo, panie Kapiszonie, cześć.
Na razie, na razie.
Hej.
Zasłuchałem tutaj, bo oglądam sobie na drugim monitorze.
Aha.